Piernikowy Ludzik w wielkim mieście. Dawno, dawno temu żył sobie piernikowy ludzik, który próbował uciec ze swojej wsi.
Biegnę, biegnę tak szybko jak potrafię. Jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie. Hehehehe. Uhu.
Piernikowy ludzik biegł tak szybko, że starsza kobieta, duża krowa, pulchna świnka, zdezorientowany kurczak, głodny lis i naiwna wrona nie mogli go dogonić. Och, jestem taka zmęczona. Nie damy rady złapać piernikowego ludzika. Wróćmy na naszą farmę.
Biegnę, biegnę tak szybko jak potrafię. Jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie.
Piernikowy ludzik, który biegł już przez długi czas, w końcu dotarł do miasta. Jednak miasto było tak zatłoczone, że biegając między nogami ludzi, czuł się bardzo zagubiony.
Ojej, bieganie po mieście jest trudniejsze. O wiele trudniejsze niż bieganie na wsi. Fiu!
Piernikowy ludzik wbiegł na miejski targ. Kiedy mijał stoisko z rybami, przez przypadek wszystkie zrzucił.
A! Biegnij, biegnij, biegnij!
Sprzedawca, którego ryby spadły na ziemię, zaczął gonić piernikowego ludzika.
Och, och, ojej, złapię cię, piernikowy ludziku.
Biegnę, biegnę tak szybko jak potrafię. No dalej, rybaku, jestem piernikowy ludzik i nikt mnie nie złapie. Hehehe. Nikt mnie nie może złapać.
Piernikowy ludzik, uciekając przed rybakiem, przeskoczył nad odpoczywającym kotem. Kiedy miejski kot poczuł zapach pysznego, świeżo upieczonego wiejskiego pierniczka, natychmiast podekscytowany zaczął go gonić. Złapię cię! Miau!
Biegnij, biegnij tak szybko jak potrafisz, kotku. Rybak właśnie próbuje mnie złapać, ale nikomu się to nie uda. Tobie też nie, bo jestem piernikowym ludzikiem.
Podczas gdy rybak i kot gonili piernikowego ludzika, zauważył ich pies gryzący kość.
Uf, uf, pierniczek. I to bardzo smakowicie wyglądający pierniczek. Uf, nie uciekaj, złapię cię.
Piernikowy ludzik natychmiast zauważył, że pies go goni.
Biegnij, biegnij tak szybko jak potrafisz, piesku. Rybak właśnie próbuje mnie złapać i nawet zrzędliwy kot. Ale nikomu się to nie uda. Tobie też nie, bo jestem piernikowym ludzikiem. Jestem najszybszy na świecie.
Podczas gdy piernikowy ludzik, za nim rybak, zrzędliwy kot i ogromny pies biegli ulicami miasta, miejski szczur obgryzający ser właśnie ich zauważył. Czuję zapach pysznego pierniczka. Kogo obchodzi ser? Więc miejski szczur dołączył do pościgu. Biegnij tak długo, jak chcesz, piernikowy ludziku. Przede mną nigdy nie uciekniesz.
Biegnij, biegnij tak szybko jak potrafisz, miejski szczurku. Rybak, zrzędliwy kot i pies nie potrafią mnie złapać. Tobie też się nie uda, bo jestem piernikowym ludzikiem. Hehe, hehe, he.
Piernikowy ludzik biegł tak szybko, że pozostawił rybaka, zrzędliwego kota, dużego psa i miejskiego szczura w tyle.
Jestem najmądrzejszym i najszybszym ciasteczkiem na świecie. Tak, posłuchajcie mnie wszyscy. Nikt mnie nie złapie, ponieważ jestem piernikowym ludzikiem. Piernikowy ludzik. Tak jest. Hehe, hehe.
Piernikowy ludzik nagle wpadł do kanału, ponieważ kiedy biegł, nie zauważył kratki, która była tuż przed nim.
O, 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 a.
Po chwili rybak, zrzędliwy kot i duży pies, którzy dogonili piernikowego ludzika, popatrzyli na kratkę, a potem spojrzeli na miejskiego szczura. Nie patrzcie tak na mnie, jestem miejskim szczurem, nigdy nie wejdę do kanału. Kiedy zdali sobie sprawę, że nie uda im się złapać pierniczka, wszyscy postanowili wrócić do domów. Ale nawet wpadnięcie do kanału nie mogło zatrzymać piernikowego ludzika. Z niezwykle dużą zwinnością jak na ciastko wspiął się i wyszedł z kanału. Rybak, kot, pies i szczur miejski, kiedy tylko zobaczyli, że piernikowy ludzik wyszedł z kanału, natychmiast zaczęli go gonić.
Żaden kanał ściekowy w mieście nie może mnie powstrzymać, ponieważ jestem piernikowym ludzikiem.
Nagle piernikowy ludzik został uwięziony pomiędzy pędzącymi samochodami na samym środku drogi. Jakby tego było mało, rybak, kot, pies i szczur zbliżali się do niego bardzo szybko. Samochody i rowery przejeżdżały obok niego od prawej do lewej, przed nim, za nim, wszędzie. Prawie został przejechany przez samochód. Piernikowy ludzik był bardzo przerażony.
O nie, i co mam teraz zrobić? Jeśli samochód mnie przejedzie, to zniknę. Co mam teraz zrobić?
Tymczasem przebiegła mewa siedząca na światłach zauważyła piernikowego ludzika. Och, o, pierniczek? O, och, sam na środku drogi? Zaczekaj na mnie, piernikowy ludziku. Mewa podleciała do piernikowego ludzika. Myślę, że mnie potrzebujesz. Jeśli chcesz, mogę cię zabrać ze środka tej drogi.
Ale co jeśli chcesz mnie przechytrzyć i zjeść?
Nie martw się, jestem dziś pełna, nie chcę cię zjeść. Piernikowy ludzik zaufał mewie i natychmiast na nią wskoczył. Rybak, kot, pies i miejski szczur widzieli piernikowego ludzika odlatującego na grzbiecie mewy. Teraz nie mogli go już złapać. Patrzyli bezradnie, jak się oddala. Mewa przeleciała wysoko ponad ruchem ulicznym i wysoko poza zasięgiem wszystkich innych stworzeń, które chciały złapać sprytne ciasteczko. Piernikowy ludzik ledwo się trzymał z powodu silnego wiatru.
Mewo, przyjacielu, leć trochę wolniej, inaczej wiatr mnie zwieje i spadnę.
Jeśli spadniesz, to spadniesz. Złapię cię dziobem i wylądujesz w moim brzuchu. <laughs> W tym momencie piernikowy ludzik nie mógł się już dłużej utrzymać na mewie i zaczął spadać. Kiedy mewa miała właśnie go złapać i pożreć, pojawiła się przed nim ogromna chmura. Gdzie ten pierniczek? Odsuń się, chmura, odejdź! Piernikowy ludzik miał szczęście i spadł na miękką chmurkę. Potem przeskakiwał z chmury na chmurę, jak po drabinie, i znowu wylądował. Ani razu nie zatrzymał się, żeby spojrzeć za siebie. Gdy tylko wylądował, natychmiast zaczął biec.
Biegnij, biegnij tak szybko, jak potrafisz. Rybak, zrzędliwy kot, duży pies i miejski szczur nie potrafili mnie złapać. Nikt mnie nie może złapać, bo jestem piernikowym ludzikiem. Uhu! <laughs> Najszybszy piernik na świecie.
Piernikowy ludzik po prostu biegł. Jeśli pewnego dnia zobaczysz pierniczka biegnącego między twoimi stopami, nawet nie kłopocz się, by go gonić, ponieważ jest piernikowym ludzikiem i nikt inny nie może go złapać.
Jestem najszybszym piernikiem, jakiego widzieliście.
Daleko, daleko za chmurami fabryka prezentów świątecznych została w końcu otwarta. W jednym zespole pracowały elfy w czerwonych kapeluszach i robiły małe zabawki, a w drugim zespole pracowały elfy w zielonych kapeluszach i były odpowiedzialne za pakowanie prezentów. Kiedy zabawka była gotowa, zrzucali ją ze zjeżdżalni. Po długim zjeździe zabawka spadała na miękką poduszkę. Elf w zielonym kapeluszu brał tę zabawkę i wkładał ją do ozdobnego pudełka na prezent. Kolejny elf owijał pudełko wstążką i wręczał je kolejnemu elfowi. On natomiast wchodził do pokoju z workami i wkładał prezent do worka. Musieli wypełnić wszystkie worki przed północą. Za to święty Mikołaj smacznie chrapał w ciągu dnia, ponieważ całą noc rozdawał prezenty dla dzieci. Dlatego elfy starały się pracować po cichu. Jednak tego dnia zielonogłowy elf Roy przypadkowo przeszedł przez inne drzwi z prezentem w ręku.
Wow!
Roy wpadł w próżnię, gdy tylko zrobił krok. I nagle znalazł się w dziecięcej garderobie.
Gdzie ja jestem? Otwórz drzwi! Otwórz!
Właśnie wtedy mały Joe bawił się swoimi zabawkami i był przerażony, kiedy usłyszał dźwięki dochodzące z szafy.
Zabierz mnie stąd! Pomocy! Kto tam?
Kiedy Joe zebrał całą swoją odwagę i otworzył drzwi szafy, zobaczył małego elfa Roya.
Aaaa! Kim jesteś? Co robisz w mojej szafie? Właściwie kim ty jesteś? Gdzie są worki świętego Mikołaja? Co? Święty Mikołaj? Nie ma czegoś takiego jak święty Mikołaj. Oczywiście, że tak. Jest prawdziwy. Myślisz, że skąd się bierze prezent, który jest na twoim nocnym stoliku co Boże Narodzenie?
Roy opowiedział uroczemu chłopcu Joe o fabryce prezentów świątecznych i o tym, co tam robią, jedno po drugim.
Muszę wrócić do fabryki jak najszybciej. Mikołaj nie może zauważyć mojej nieobecności, ale nie wiem, jak wrócić.
Joe pomyślał przez chwilę i wpadł na pomysł.
Jeśli święty Mikołaj jest prawdziwy, to latające renifery też są prawdziwe. Chodźmy do lasu i znajdźmy renifera. Może zabierze cię do fabryki.
Więc Joe i Elf Roy wyruszyli do lasu. Wielki las był pokryty śniegiem. Joe i Roy wkrótce zobaczyli renifera bawiącego się szyszkami.
Oto jest, renifer. Wygląda na trochę małą, ale myślę, że może cię unieść. <laughs>
Razem podeszli do renifera.
Witaj, reniferze.
O, elf, a co ty tu robisz? Kiedy Roy opowiadał, co mu się przydarzyło, Joe słuchał ich rozmowy ze zdumieniem. Roy poprosił renifera, aby zabrał go z powrotem do fabryki. O, mogłabym to zrobić w dawnych czasach. Moje kopyta zapomniały, jak się lata. Przepraszam, elfie.
Spróbuj raz, proszę.
Nie mogła odmówić elfowi i próbowała latać. Ale oderwała się tylko troszeczkę od ziemi. Joe i Roy podziękowali jej za próbę pomocy i ruszyli w dalszą drogę. Nieco później przed wyschniętym polem kapusty zobaczyli smutnego mężczyznę. Mężczyzna był przerażony, kiedy zobaczył elfa z zielonym kapeluszem.
Huh? Kim jesteś? A może nie jesteś z tego świata? Cóż, tak, możemy tak powiedzieć. Ale nie musisz się mnie bać. Wygląda na to, że potrzebujesz pomocy.
Kiedyś zarabiałem na życie uprawą tego pola, ale przez toksyczną burzę piaskową zgniły wszystkie moje warzywa.
Roy i Joe byli bardzo zasmuceni tym, co się stało. Roy skierował wzrok na chmury i zawołał je.
Słodkie chmury! Przybądźcie i wylejcie uzdrawiający deszcz na ten ogród.
Nagle na niebie zebrało się mnóstwo chmur. Każda kapusta dotknięta różową kroplą ożywała jedna po drugiej. Mężczyzna podskoczył z radości.
Wow, możesz rozmawiać z reniferami i z chmurami. <laughs> Moje kapusty są uratowane! Co mogę dla ciebie zrobić?
Roy i Joe powiedzieli mężczyźnie, co się stało.
Ach, dzieciaki. Chciałbym, żeby było coś, co mógłbym zrobić. Nie wiem, jak dotrzeć do Mikołaja. Mogę wam dać tylko to.
Mężczyzna wyjął z kieszeni monetę i podał ją Royowi. Roy i Joe zabrali pieniądze i poszli w swoją stronę, nie wiedząc, co robić. Po chwili zobaczyli sklep z antykami w centrum miasta.
O, patrz! Mały helikopter! Może uda ci się polecieć w nim do fabryki. Wejdźmy do środka.
Joe wpadł podekscytowany. Roy poszedł za nim. Kiedy mały elf zobaczył w środku starca, schował się między półkami, żeby go nie przestraszyć.
Dzień dobry, co mogę kupić za te pieniądze?
Wow, rzadki egzemplarz! Możesz mieć co tylko zechcesz, chłopcze.
Wędrując z ciekawością między starymi zegarami i stolikami, Joe znalazł dużą, zakurzoną świecę obok wyblakłego wazonu. Coś było napisane na świecy w języku, którego Joe nigdy wcześniej nie widział.
Hej, Roy, spójrz! Widziałeś już takie litery?
Roy, który podskakiwał między półkami, był bardzo zaskoczony, widząc świecę.
Nie mogę w to uwierzyć. To świeca jednego życzenia elfów. Napisy na niej są w języku elfów.
Co to jest świeca jednego życzenia?
Mały prezent, który święty Mikołaj dał elfom lata temu. Elf wypowiada życzenie, zamyka oczy i to się spełnia.
Roy położył rękę na świecy. Świeca zapaliła się jasno-żółtym światłem. Roy pomyślał życzenie i zamknął oczy. Wtedy mały zielonogłowy elf zniknął ze świecą. Joe pomachał radośnie pustce, którą Roy zostawił. Następnego dnia, gdy Joe się obudził, na swoim nocnym stoliku znalazł starannie zapakowany prezent.
O, to musi być święty Mikołaj! Mamusiu, tatusiu!
Joe z radością otworzył prezent. Wewnątrz pudełka była zielona świeca, której żółte światło zawsze się świeciło. Joe mocno trzymał świecę i obiecał sobie, że nigdy nie przestanie pomagać przyjaciołom, bo światło nigdy nie gaśnie w sercach, które nie rezygnują z dobra.